Jest gaz, jest tam od trzech tysięcy lat, ale dopiero teraz mamy technologię, żeby go wydobywać, a są to setki, setki tysięcy miliardów metrów sześciennych gazu.
Amerykańscy eksperci nie mają wątpliwości. Gaz łupkowy to przyszłość energetyki. Między innymi dzięki technologii jego wydobycia nie Rosja, a właśnie Stany Zjednoczone już drugi rok z rzędu są światowym liderem w produkcji gazu. Amerykanie oceniają, że również w Polsce kryją się ogromne złoża gazu łupkowego, a to oni dysponują technologią wydobycia.
Gorączka rośnie. Wydano już osiemdziesiąt pięć koncesji na poszukiwanie gazu łupkowego, a jest o co się bić. O złoża obliczane bardzo wstępnie na jakieś od półtora do trzech bilionów metrów sześciennych. To sporo.
Mogą wystarczyć na sto do dwustu lat konsumpcji i zmienić diametralnie rynek gazowy zarówno w Polsce, jak i w Europie.
Zdecydowana większość koncesji na wydobycie znajduje się w rękach Amerykanów. Koncesje mają także firmy kanadyjskie, brytyjskie i rosyjskie. W polskich rękach koncesji jest niewiele i nie obejmują one najbardziej perspektywicznych terenów. Dlaczego nie powstały spółki polsko-amerykańskie? Ile zapłaciły zagraniczne firmy za koncesje? Czy prawdą jest twierdzenie zawarte w raporcie giełdowym jednego z amerykańskich gigantów wydobywczych, że koszt koncesji w Polsce był wielokrotnie niższy niż koszty w jakimkolwiek państwie rozwiniętym i porównywalny z kosztami w państwach czarnej Afryki? Czy Polska nie chce pieniędzy, które zagraniczne spółki chcą zarobić na polskim gazie?
Nie widzę żadnego powodu do kontrowersji, bo przecież to jest metoda, która jest w tej chwili w trakcie badania w Polsce i robione są poszukiwania za zgodą rządu polskiego i miejmy nadzieję, że wszystkie zakończą się szczęśliwie i że będziemy dysponentem wielkiej ilości gazu pochodzącego z łupków, ale to jest trochę pieśń przyszłości.
Gaz łupkowy to pieśń przyszłości, ale to nieprawda, że państwo polskie się do tej przyszłości nie przygotowuje. W sejmowych komisjach trwają prace nad nowelizacją prawa górniczego. Zmienione mają zostać między innymi zapisy dotyczące postępowania koncesyjnego. Teraz firmy, które otrzymały koncesję na poszukiwanie, już nie będą musiały starać się o koncesję na wydobycie. Otrzymają ją automatycznie. A to oznacza, że ci, którym obecny rząd przyznał koncesję, nie będą musieli już o nic się martwić. Rząd uspokaja, łupki to pieśń przyszłości, a jednocześnie po cichu podejmuje decyzje, które jasno określają, jaka ta przyszłość będzie.
W ogóle się nie spodziewaliśmy, że protesty będą dotyczyć w ogóle przeprowadzenia badań, bo jak wiemy, koncesja jest na rozpoznanie, wcale nie jest na eksploatację, nie jest na eksploatacji, nie jest na eksploatacji.
Jeżeli, jeżeli my mamy sytuację, w której mamy gaz ekspro, ek, eksploatowany, bo nie da się już nie dać tych koncesji na eksploatację, praktycznie się nie da. Tak, tak jest skonstruowane że, prawo, że praktycznie się nie da.
To znaczy, że kto się dowiercił, to, to, to będzie eksploatował?
Tak, dlatego że jeżeli, nie, jeżeli się dowiercił i udokumentuje złoże, to oczywiście składa aplikację o, yy, o wydobycie. I nie można mu nie dać tej, te, te, te koncesji na, na wydobycie.
No tak, napracował się, zainwestował i tak dalej. Owszem.
Oczywiście, on, on, on wygra każdą sprawę w każdym sądzie. Proszę pamiętać o tym, że mamy nie tylko gaz łupkowy. Jestem przekonany, że mamy go na, na tyle dużo, że e, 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 możemy zupełnie stać się eksporterami. Absolutnie. Ważne, żeby państwo miało narzędzie i kontrolowało wydobycie, poszukiwania i wydobycie. Tak niestety dzisiaj już być nie może. Dlaczego? Ja osobiście wydałem jedenaście chyba czy dziesięć koncesji. Różnym, różnym firmom rozrzucałem daleko od siebie. Czyli o, reszta powinna i miał być stop. Koniec. Nie wydajemy dalej koncesji, czekamy, jakie są yy, wyniki poszukiwań.
No dobrze, a pana następca zaczął wydawać je, czy nie?
Dlaczego? Niestety wydał praktycznie wszystko, co było do wydania.
Kto będzie wydobywał gaz łupkowy? Ci, którzy mają odpowiednie technologie.
W nie jest prawdą, że nie ma w Polsce technologii do poszukiwań, czy do, nie, można, nie ma zaplecza eksperckiego do opracowania technologii wydobycia. Na pewno jest to możliwe. I mówienie o tym, że my dajemy wszystko Amerykanom, bo nie mamy technologii, jest po prostu mówieniem nieprawdy. Jest to możliwe, nie święci garnki lepią. To można zrobić tak jak ze zgazowaniem węgla i innym.
Ale czego brakuje w takim razie?
Proszę?
Czego brakuje w takim razie? Brakuje środków?
Brakuje woli. Woli politycznej prawdopodobnie.
Nie, no i inwestycji. No, ty, tego inwestora, który przyjdzie, wyłoży pieniądze na poszukiwanie.
No tak, ale, ale, ale zgadza się. Brakuje woli politycznej, żeby rządzących, żeby sfinansować opracowanie technologii takich, bo one są porozrzucane w wielu laboratoriach w Polsce. To wiem na pewno. To jest do opracowania w ciągu, na, naprawdę, może trzeba pięć lat na to, może siedem, ale w perspektywie poszukiwań gazu łupkowego to nie jest aż tak dużo.
Musimy
Jeżeli byłyby możliwości wydobycia gazu łupkowego, to konieczna jest zmiana prawa, aby Polska nie była krajem o charakterze kolonialnym, aby Polska była krajem, który ma możliwość eksploatowania tego, tych zasobów naturalnych też z korzyścią i dla kraju, dla społeczności lokalnych, bo w tej chwili sytuacja byłaby taka, że na tym wydobyciu gazu załatwia, za, zarabiałyby firmy, które mają koncesje i technologie, a my byśmy tylko patrzyli i oglądali transfery i przelewy kasy, która by temu towarzyszyła.
Czyli gdybyśmy prowadzili tą samą politykę surowcową, którą prowadzą kraje, do których w pewnym sensie aspirujemy, tak jak Niemcy mhm. czy Dania, to praktycznie bylibyśmy samowystarczalni w gaz. Przy okazji budżet miałby około dziesięć miliardów złotych rocznie z tego dochodu.
Nie dotykając na razie gazu łupkowego.
Tak, to w ogóle.
Pani...
W Polsce Polska traci około miliarda złotych na nielegalnej eksploatacji. Bursztynu w ogóle nie, legalnie nie eksploatujemy praktycznie. My nie mamy tak naprawdę gospodarza struktur geologicznych. Znaczy, w imieniu Skarbu Państwa działa minister środowiska przy pomocy głównego geologa kraju, ale główny geolog kraju praktycznie nie ma żadnego narzędzia, bo instytucją wspomagającą w zasadzie w sposób taki no, yy, formalny, ale faktyczny, jest to bardzo trudne do wyegzekwowania, jest Państwowy Instytut Geologiczny. Ja się przynajmniej z tym spotkałem, będąc głównym geologiem kraju. I dlatego ja od razu po powiedziałem tak. Polska jest najbardziej surowcowym, surowcowym krajem Unii Europejskiej. Mamy osiemdziesiąt kilka procent zasobów, na, zasobów węgla kamiennego. To jest współczynnik od siedmiuset...
Dobrze, dalej.
Bardzo, i teraz tak, ta służba, nie mamy służby geologicznej.
Tak.
Mamy państwo, to znaczy służba państwowa.
Co to znaczy służba geologiczna? Taki gajowy, który pilnuje lasu, żeby nie wycinali bez pozwolenia, tak?
No nie, bardziej taki, który jest gospodarzem struktur geologicznych. Bo trzeba pamiętać, że struktury geologiczne to nie jest tylko, to nie są tylko złoża, to jest przestrzeń do działalności gospodarczej, to jest miejsce do zatłaczania C O dwa, to są wody podziemne i tak dalej, ta geotermia, ta odpady radioaktywne, potężne zbiorniki na ropę i na gaz, prawda?
Na przykład odpady radioaktywne tam są składowane.
Szczególnie w pewnych miejscach one powinny być, w innych miejscach nie, najłatwiej, prawda? I tego gospodarza, który pilnuje interesu państwa, nie ma. Administracja geologiczna praktycznie w Polsce, no kuleje to jest mało powiedziane. pięćdziesiąt procent powiatów nie zatrudnia geologów powiatowych. Czyli my nie mamy rozwiniętej administracji geologicznej. I ta służba ma, miała wspomagać i geologów powiatowych, ale miała wspomagać również i kontrolować właśnie...
Czyli w tej strukturze... Czyli żeby uprościć to i naszym telewidzom tak.
Yy,
ułatwić zrozumienie tego, e, fakt tego braku.
tak.
E, otóż to jest tak, że na przykład jest jakaś firma, która znajduje coś, prawda? A my nie jesteśmy w stanie ich skontrolować, czy znaleźli milion, czy miliard.
I skontrolować. E, to znaczy, oni piszą, powinni dawać sprawozdania, ale tych sprawozdań naprawdę jest bardzo, są komisje w ministerstwie, ale to nie są, to są ludzie...
No dobrze, ale nie mamy kogoś dedykowanego, w teren by pojechał i tam pomierzył coś, powiedział, zobaczył przez lupę, zajrzał do tej dziury.
Nie. Nie ma organu państwowego. Nie. Nie ma organu państwowego, który faktycznie, merytorycznie byłby w stanie być tą, tą, tym, tym, tym właśnie gospodarzem.
Dyrektora.
Koncesje są zbywalne i to jest podstawowy problem. Firmy dzisiaj, te, które mają koncesje, jeśli sprzedadzą swoje udziały, czy sprze- będą sprzedane innemu podmiotowi, dlaczego nie dowolnej firmie na świecie?
A może tak być, panie dyrektorze, czy nie?
Sprzed- są łącznie sprzedawane z koncesją i nic nie jesteśmy w stanie zrobić.
Może być, tak.
Czyli ktoś dowolny mogą, może nie eksploatować.
Czyli w miejsce Amerykanów przyjdą Chińczycy, w miejsce Chińczyków przyjdą Rosjanie.
Wszystko jedno. Może powiedzieć, ja nie chcę eksploatować, albo będzie markował e, eksploatację. I my, mając gaz, nie mamy gazu.
Bo mu się opłaca sprzedać własny gaz z zewnątrz, tak?
A? Tak.